Witajcie, Doctor Light z tej strony. Dzisiaj mamy ponownie reflektor z motocykla Aprilia Caponord. Robiliśmy już kiedyś podobny reflektor. Tutaj jest minimalnie inne wykonanie, ale o tym sobie za chwilę powiemy. <clears throat> Zaczniemy oczywiście od ogółów. Tutaj klosz został na nowo polakierowany. Był po prostu lakier uszkodzony, bardzo porysowany, normalnie płatami odchodził ten lakier, miejscami tutaj w ogóle go nie było, także trzeba było położyć całkowicie nową warstwę. Oczywiście także wyczyścić w środku. Od tyłu reflektor został standardowo zaślepiony. Mamy tutaj dwa koreczki, przyłącze, także tutaj nic właściwie innego nie ma zmienionego. To jest oczywiście dziurka na żarówkę pozycyjną, to zostało bez zmian. <clears throat> Co do środka, no to ponownie mamy konstrukcję z dwiema soczewkami biled. Cały środek pomalowany w czerni. Tutaj ramka w takiej strukturze, tutaj te nakładki soczewek w metaliku. No i mamy oczywiście te dwie podkowy, tym razem ułożone w nieco inny kształt, znaczy w nieco innej pozycji niż ostatnio. Tak, po konsultacjach z właścicielem postanowiliśmy, że zrobimy trochę to nieco inaczej. One, jak widzicie, mają takie ścięcia na krawędziach, tutaj, tutaj. Tutaj też są ścięcia i na końcu są takie stożki wykańczające je. Te ścięcia dodają po prostu trochę takiego uroku, ponieważ no, czasami te podkowy się kończą tak na prosto, wtedy różnie to wychodzi. No tutaj zgrywa się to trochę bardziej jeszcze z krzywizną. Soczewki, tak jak mówię, dwie soczewki biled. Tutaj ramka została odpowiednio podcięta, tak żeby przy pełnych regulacjach nawet tutaj nic nie wadziło. No cóż, ramkę też trzeba było delikatnie ponaprawiać, ponieważ z jakichś powodów, nie wiem czy od ciepła żarówek czy coś, no po prostu była w niektórych miejscach popękana, także trzeba było to naprawić, pospawać, pomalować, żeby to wyglądało. Oczywiście te <clears throat> wnętrze tam głębiej też zostało przemalowane. No i generalnie konstrukcja, można powiedzieć, dość prosta, ale wydaje mi się, że efektywna i efektowna, no bo to i będzie świetnie świecić i wygląda też bardzo dobrze według mnie. No i generalnie raczej <laughs> zdanie tej użytkowników i ludzi, którzy obserwują moje prace, jest też dość pozytywne na temat tego reflektora. <clears throat> Także mam nadzieję, że wygląda to dobrze. Sobie tylko podłączę, pokażę jeszcze raz, jak to świeci i to w sumie tyle będzie.
Dobra, uruchamiamy. Także te podkowy nam oczywiście służą jako światło do jazdy dziennej. Po uruchomieniu motocykla zaświecą się tylko one. No i oczywiście ta żaróweczka pozycyjna, ale jej tutaj nie montowałem. Dzięki systemowi dlswitcher oczywiście. Także po uruchomieniu mamy nasze podkowy, świecące bardzo jasno, doskonale nadające się jako światło do jazdy dziennej. Teraz oczywiście możemy uruchamiać sobie nasze światło drogowe i po przytrzymaniu go przez około 5 sekund włączają nam się na stałe soczewki mijania, ringi przygasają, stają się taką dodatkową pozycją, żeby już nikogo nie oślepiały. No i tak to wygląda. No tutaj wszystko razi dookoła, więc ciężko nagrać, ale widzicie, o co z tym chodzi. Oczywiście po wyłączeniu, ponownym uruchomieniu mamy znów światło do jazdy dziennej w takiej dość ekstrawaganckiej wersji. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się podoba. Trzymajcie się, cześć.